Cześć, dzisiaj Wam pokażę kolejną porcję moich modelinowych wyrobów. Zaczynamy. Pierwszy to jest taka donat myszka Miki. Taka pianka z Haribo. Kolejne kółeczko, tylko że to jest fioletowe. Widać, to ma różne kolorki. Babeczka w stylu kawaii. To są takie pieski z chyba jakiejś japońskiej bajki, chyba też Mago ma. Pieski. Takie fajne. Jeden zielony, jeden niebieski. Arbuz. Miałam nakręcić o nim tutorial, lecz coś się nie chciało wrzucić. Nie wiem. Laleczka chibi, jeśli się O jest. Laleczka chibi, taki króliczek. A do tego zrobiłam takiego króliczka. No i tamte laleczki, przepraszam was, ale to chyba było chibi. No. Lodzik włoski. Taki lodzik włoski z posypką czekoladową. Taki, to będzie teraz takie fajne. To jest taki ptaszek. A do tego jest jego gniazdo. No i to się go tak wkłada. Można go wyjąć. Rolatka o smaku kiwi. No nie ma, to nie jest taka nacinania, ale umiem robić rolatki. To może się niektórym widać dziwne i dlaczego wbijam do tego charmsa, ale to jest taka kubka. Żeby było ładniej, powiem pół. Taka kubka, jeśli ktoś widzi, to ma takie oczka fajne i jest ona o takiej strukturze na zimę. A to jeszcze nie wszystko. Gdzie to jest? O, to jest taki chyba pomidorowa z kluseczkami. I to jest taki kubeczek z kakałkiem, ale to miało mieć to, ale odpadło. No i to przyczepię, ale może będzie takie o do trzymania. Ale chyba to doczepię. Ciasto z takimi perełkami. Perełki znalazłam takiego łańcuszka.
No i przyczepiłam. Książka. Book. Książeczka taka. W stylu kawaii. Tu mamy tytuł, oczka i z drugiej strony miało być wow, takie fajne. Hamburger z tutorialu. Chmurka. Taka brrr. Kawałek pomarańczki. To jest bardzo ładne. Tutaj jest, jak widzicie, taki guziczek. Tylko że źle widać, coś mam zły ten. Czekajcie, może teraz będzie lepiej. Chyba teraz lepiej. Tak, lepiej mi się wydaje. To jest takie perełka, widzicie, takie coś, co się świeci w środku, to taka perełka i do tego takie ładne kwiatki. Kwiatuszek do tego. Następny kwiatuszek, tylko że też to do moich kolczyków, bo moje kolczyki są też w takim stylu. Oj, widzicie. Chyba coś podobie do tego stylu, do tego. Tylko naklejam takie placuszki do tego dookoła. Lizak w stylu kawaii. Tylko że on ma taką dziwną mordkę, taką, a, bo dziecko tak lizało go i opuściło. Oj, coś się przyczepiło. Kurde, czekajcie. Już tego? Nie. To jest taki mikrofon. Normalny mikrofon to są takie dwa przyciski. Zrobiłam go, bo wczoraj było Mam Talent. Oglądałam sobie Mam Talent. No i w trakcie Mam Talent robiłam mikrofon. A jeśli widzicie, on jest taki błyszczący. Błyszczący efekt uzyskam używając bardzo mocno błyszczącego lakieru do paznokci. Torebka. Taka dla lalki czy dla czegoś. Albo do czegoś, albo na sprzedaż, albo coś. <laughs> Pamiętacie? Teraz będą dwie pary kolczyków. Oj! Nie znoszę tego Charlesa. To jest taka para kolczyków listki. Drugi jest taki sam, naprawdę taki sam, o. Tylko mu wypuściło się to. No i takie fajne kolczyki. Świnki. Taka o i taka o. No, to były wszystkie moje charmsy.
Może i dzisiaj mało i widać, że mało w porównaniu do tego. No i zapowiadam taki odcinek. Moja modelina po następną sobotę lub niedzielę. Następny odcinek będzie z nowymi modelinowymi cudami i wszystkie modelinowe cuda. Czyli moja modelina 6 będzie wtedy. No i będzie wszystkie. Ale dzisiaj jest modelina 5, więc zapraszam. Może dzisiaj będzie jeszcze tutorial i pokażę Wam, co jeszcze dzisiaj robię. Tylko musicie poczekać chwileczkę. O. To zaczynam dzisiaj robić. To jest taki będzie misio kwadratowy. To będzie taki fajny, bo tutaj będzie go ciałko tak starczało. No, ale to jeszcze główka nawet nie jest utwardzona. Nic nie jest od niego utwardzone, ale zaczęłam robić. Miałam zrobić przed utwardzeniem, ale już zabrakło mi czasu i nie mogłam. Tak to bym musiała jeszcze może następny dzień czekać. No, to było wszystko. To jest dzisiaj wszystko na dzisiaj i bye! Cześć. Cześć.